Kojarzycie Doriana Gorczycę? Żołnierz Chrystusa na YouTube.
Pragnę skierować kilka słów do Mateusza, który ma kanał Obserwatorkonca. Mówię to z życzliwości. Chłopie, zły czas sobie zrobiłeś na urlop.
I masz rację. To nie czas na urlop. Dorian Gorczyca, Żołnierz Chrystusa, 37 tysięcy subskrybentów, czyli 37 tysięcy potencjalnych osób, które może skończyć tak jak Dorian. Na temat Doriana robiłem już wiele filmów. Zwiedzenie Doriana, duchowa ślepota Doriana Gorczycy, czy sukcesja duchów zwodniczych. Wszystkie znajdziesz u mnie na kanale. Całkiem niedawno, bo 3-4 lutego 2026 odbyło się bardzo dziwne wydarzenie. Ryk Lwa za Polskę. I żeby nie było, to nie było jakieś niszowe spotkanie sekty. Wynajęto całą Ergo Arenę, ponieważ do Polski zawitał Pastor John. Już sama jego twarz przyprawia o dreszcze. Pastor John to taki międzynarodowy ewangelista. Przynajmniej tak siebie określa. Pastor John nie należy do niszowych postaci. 700 tysięcy osób obserwuje go na samym YouTube. A oprócz tego, że w Polsce przyszykowano całą Ergo Arenę w Gdańsku na jego wizytę,
Sarah wants to say something.
to powitano go również tutaj w iście królewski sposób. Oprócz tego, że wręczono mu tam chyba z 15 bukietów kwiatów,
We would like to sing a short song to praise the God Almighty.
to zaśpiewano mu piosenkę chórkiem.
Because it's so if it's fine. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami z
Oczywiście tutaj pastor John do najbiedniejszych również nie należy. Złoty zegarek na jego ręce jest tego jawnym dowodem. Po bardzo ciepłym powitaniu na lotnisku pastor John udał się chyba do hotelu, żeby przygotować się na to, co miało dziać się już dzień później na Ergo Arenie.
Lions Roar for Poland. Ryk lwa za Polskę.
Your roar is a fire in the realms. Your roar is a victory in the realms.
Także zaraz zobaczycie, z czego w ogóle słynie pastor John i co on rozwozi po całym świecie i jakie cuda czyni.
Receive power to contend for powers.
Perfect days.
Let the sons arise. The hour has come to contend.
Tutaj macie film z jego oficjalnego kanału, 701 tysięcy subskrybentów, prawie 2 miliony odtworzeń. I sam oceń, czy ta moc pochodzi od Boga.
Before the power of God. The power of God can change black into blue. The power of God can erase every cancerous cells in your bloodstreams. So where there is power, anything can happen. Not make his power cheaply available as some preachers preach from the pulpit. You can talk like you have power. You can preach cancers melt. Your voice is captured in the realms of absolute influence and change.
No i on jeździ z tym po całym świecie. Po takich właśnie różnych stadionach, arenach, naprawdę dużych wydarzeniach, obejmujących często po kilkanaście tysięcy ludzi. Wracając do Polski.
Chrystusa John został posłany do waszego narodu.
My name is Hans Even Nilsen. We need to roar. We need to roar in the spirit, fight the enemy.
We are so <laughs> excited. We are burning from inside.
My name is Neil.
Ducha Świętego. Duch Boży się manifestował w niesamowity sposób.
3rd to the 4th of February 2026.
3-4 luty 2026. To już się wydarzyło. I zgadnijcie, kto tam był.
W ostatnim czasie dostałem taki e-mail. Cześć Mateusz, czy widziałeś konferencję Lions Roar for Poland, gdzie przyjechał pastor John Anosik? Na YouTube nie ma już tego filmu. Wczoraj jeszcze było nagranie transmisji 9 godzin. Na necie zostały tylko urywki. Obłęd, szaleństwo, masakra to i tak zbyt delikatne słowa na to, co tam się działo. Ktoś znajomy nagrał Doriana na tym spotkaniu, jak przyjmuje namaszczenie. Załączam film. Mam nadzieję, że ci się odtworzy bez problemu. Pozdrawiam i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa ciebie i cały twój dom. Wysłała mi to Kasia i spójrzcie. Proszę bardzo, Dorian w pierwszym rzędzie przyjmuje namaszczenie od pastora Johna. Zobaczcie, co się dzieje.
I want the whole world to see what God.
Może przyjrzyjcie się jeszcze raz. Pastor John kładzie dłoń Dorianowi na głowie. Ten w tym momencie dosłownie dostaje to. I to w bardzo wymowny i widoczny sposób. I z pewnością to coś nie pochodzi od Boga. Wycie, które tam słychać, brzmi, jakbyś podstawił ucha do jakiegoś otworu z piekła. Ale już to pomijając, to zobaczcie, jakich konwulsji on dostaje i jakie dźwięki wydaje. Ua! Ua! Przecież to ludzi tak nie wygina po najtwardszych narkotykach. Spójrzcie sami.
I want the whole world to see what God is doing.
To działo się na Ergo Arenie w Gdańsku. To są urywki z tego 9-godzinnego streama. Oczywiście bełkot, szabadarabadabra, ten tak zwany dar języków, przed którym ostrzegam już dawno. I tak dalej. I te konwulsje tam były no, u wielu osób. I teraz tak, Dorian Gorczyca ma się za człowieka wierzącego.
To nie jest żaden statysta. Zresztą oni wszyscy przeżywają to tam w podobny sposób, trzęsąc się, machając rękami, jakby coś ich parzyło po tych rękach wręcz i doznając tego typu podobnych konwulsji i okrzyków. I Dorian Gorczyca prezentuje się na człowieka, który jest prawdomówny, tak? On nie poszedł tam jako statysta. On pojechał tam szukać tych wrażeń, tej mocy tak zwanej, którą niestety ten człowiek kompletnie zaślepiony traktuje jako moc, która pochodzi od Boga. Przecież Dorian dobrze zdawał sobie sprawę, na co idzie. Wiedział, kim jest pastor John. On tam specjalnie pojechał. I to dość daleko od swojego miejsca zamieszkania. On wiedział, do kogo jedzie, widział, co będzie tam się działo, bo widział pastora Johna w akcji w innych krajach i specjalnie pojechał na Ergo Arenę w Gdańsku ustawić się w pierwszym rzędzie, żeby to przyjąć. Jak bardzo ślepy jest Dorian Gorczyca, że widząc to wszystko, co wyprawia ten opętany kaznodzieja, pojechał tam wziąć to w pierwszym rzędzie. To zostawiam już do przemyślenia. I mam nadzieję, że wielu osobom, które słuchają takich cukierkowych ewangelistów, którzy podążają za tą fałszywą mocą, otworzy to oczy tym ludziom. I na koniec krótka informacja dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, gdzie zniknęły moje filmy. Od dzisiaj wszystkie moje filmy, ponad 500 moich filmów, znajduje się już nie na YouTube, tylko na mojej stronie Obserwator Końca Pyly, link będzie w opisie. I od dzisiaj tam będę prowadził głównie swoją działalność. Filmy są dostępne w wygodnej formie, zapraszam tam do zapoznania się, wszystkie informacje są pod linkiem. Z tym, że za opłatą, tak? Za opłatą abonamentową bądź jednorazową, jak to woli. Jest to na pewnych warunkach, także każdy może to oglądać. Wszędzie można wstawiać linki i każdy może to oglądać za darmo, ale osoby, które mają subskrypcję, będą mogły to jakby korzystać z takiej wygodnej wyszukiwarki, posegregowane na kategorie, to wszystko tak. Ja się przy tym dużo namęczyłem. Samo zrobienie tych filmów, 500, 600, to obliczałem sobie na kalkulatorze, to Możecie mi wierzyć lub nie. 100 dni mojego życia w przeciągu 3-4 lat. Także dzisiaj stworzyłem sobie bazę, gdzie mam to wszystko u siebie, w jednym miejscu, w wygodnej formie, tak, wygodnie sobie można dostęp mieć do kategorii i tak dalej. I bez cenzury, bez reklam, po mojemu, bez jakichś tam prowizji dla YouTube. Trzymajcie się z Bogiem, cześć.